Okej. Siemanko, witam z powrotem. Jedziemy dalej z naszym streamem. Eee... Co my teraz mamy do zrobienia? Zamelduj się u komendantki. O, Veil. Jedziemy. Nie ma co czekać. Eee, o, nawet uniesie.
I don't know if the alchemist understands that Ordrak's heart is wreaking such havoc, or if he just doesn't care.
Dobra.
I hope there's still a chance to stop him one way or another before it's too late.
O, fajnie było, gdybyś mogła pomóc.
So the Guardian wants you to head to the Ossean Wastes? I'm commandeering a transport to take you to Zerafesh in the Ossean Wastes. Just speak to the Railmaster.
Pójdziemy do maszynisty.
New quest.
Nowy quest. Tylko to w zasadzie mamy. To teraz tak. Raz, dwa, trzy. Trzy przedmioty są do zidentyfikowania. Teraz robimy tak. Pyk, pyk, pyk. Co to jest? Eee, hmm, hmm. Dobra, kiepskie to kurczę, powiem szczerze, że jest spoko. Ale no właśnie, ale żar by się lepszy przydał, wielki młot zniszczenia. Nie chcę tego. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, bo tych rzeczy i tak yy, nie mogę w większości używać. Piorunostrzelba. Coś pięknego. Kurczę. No ale nie, da, nie dla mnie. Nie jest to dla mnie wymagany poziom dwudziesty drugi. Szybkości rzucania czarów? Bardzo mało obrażenia fizyczne, dobra. Mi są potrzebne większe obrażenia. To mi nie jest potrzebne. To zostawię kabalistę, bo uważam, że się może przydać. To niech sobie tutaj będzie. Jak my stoimy z potionami. O właśnie. Tylko, że... A właśnie, tysiąc. One mają... Ja wolę się zabezpieczyć na przyszłość. Różowych nie kupię, to nic. Działa w miejskich łowiskach. Dobra, nieważne. Um, chciałem usunąć ogniste bomby, bo są beznadziejne.
Have we met?
I mm, no właśnie. To zostawię, bo to są, to jest dodatkowy damage, więc nie ma co. Aha, no to widzę, że tu wszystkie są, nie? Zamrożonego, tak, tak. Nie, zostawimy to tylko tutaj, tak. Eee, tych nie chcę brać, bo to jest tam bez sensu. Piorunopunkt zostawię. Fajna rzecz. Uważam, że to jest fajna rzecz. Czwórki nie mamy. Po prostu. Aha, no to zrobimy tak. Piorunopunkt wrzucimy na piątkę. Dobra. Idziemy do maszynisty. O, no właśnie. Ach, tutaj mam ten nasz tysiąc, no trudno.
You are fortunate.
Max liczb. Nowe zaklęcie. Okej. Pięć. No.
No tak średnio, no trucizna, no nie będę jechać w truciznę, więc podróżuj. Jedziemy dalej. O.
Alchemik, wiedziony przez mroczne serce Ortraka, ukradł esencję dwóch strażników. Pozostali żyją w pustkowiach otaczających Zeryfisz. Alchemik z pewnością tam uderzy w następnej kolejności. Musisz stawić mu czoła, nim padnie kolejny strażnik.
Dobra. Cesarski maszynista. Idziemy po zadanie. Akt drugi. Jutrzenka wojny. No, to jest strasznie. Pozyskiwanie punktów. Strasznie przypomina mi to Diablo. Ale to nic. Idziemy do przodu. Malik Wosz. Dobra.
You have received a quest.
Czyli mam po prostu ochronić. Okej. Okay. Um, tu jest jakaś gwiazdka. No, co jest? To jakoś można zejść? Nie. Kurczę, powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia, co tu dalej zrobić. No nic. <laughs> Okej, no to wiem. Ale uwolnij Muzafara z rąk Ezechritu. Eee, tędy nie mogę przejść. Chociaż mam tu gwiazdkę, ale... Tędy mogę zejść? Nie. No dobra. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Da się stąd jakoś inaczej wyjść? Kurde, bo... O.
Expecting. I am the guardian of air. Yes, the alchemist has already come to the Ossean Wastes and has allied himself with the... You have received a quest.
Okej. Okej, pomogę, tylko kurde, wypuśćcie mnie z tego miasta. Nie bardzo wiem, jak tutaj stąd wyjść.
Welcome, my friend. How may I serve you?
Tak, tak. Fajnie.
See anything you'd like?
Hmm, no dobra, spróbujemy jeszcze raz, bo nie mam pojęcia, jak tam wyjść. Jestem ślepy, czy na konia trzeba kliknąć? A teraz mi się pojawiło. No nie było wcześniej, nie było. Jak Boga kocham, nie widziałem tego. No nieważne, ważne, że działa i możemy jechać dalej. Hmm, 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 hmm. Dobra, ja sobie w międzyczasie jedną rzecz zrobię. Um, bo to niestety trochę czasu zajmuje, a fajnie byłoby, żebym mógł już mieć to z głowy. E, ostatnie wideo po prostu sobie wrzucę do sieci. Tak jest. Bo teraz to, to mi się nagrywa. Okej. Pyk. Jedziemy dalej z naszą misją. Co my tu mamy? Dobra. Um, no pójdziemy... Jutrzenka wojny czy drogocenny cel? Jutrzenkę wojny zrobimy. O, możemy spróbować raz złowić. Co my tu mamy? Siecioryba. Dobra. Idziemy się bić. Ale to ci sami. Jakieś szczuroczłeki. Oż ty w żyć. Czemu oni tyle życia zabierają? St. Ta kość. I teraz przypomnijcie sobie drugi akt w Diablo dwa. Pustynię. Ciekawe, nie? To jest takie... Ale ładny damage. No. Pyk. Bang. Dobra, nie będziemy się tam bawić. Bijmy po prostu. Level sam się nie wbije, a... Wydmowa matka. I żółwik na sterydach. Co tu promień łukowy? No właśnie, dwudziesty pierwszy level. Jeszcze sześć levelów. Leveli. Jezu, levelów. Boże. Dramat. Hmm. Hmm. Z tym sobie poradzimy.
Kawałeczek trzeba przejść, żeby się do tego... Portal do Netheru. Nie, mam za niski level, nie będę teraz ryzykować. Bang, po prostu strzelimy sobie tutaj. Przeciwnicy będą też bardzo brzydko traktowani. No, podoba mi się atakowanie aktywny. Super, mamy to aktywowane, więc możemy jechać. Sfinks.
The Mana Queen has come and gone. Through this gate she journeyed on. My agent charge to guard the gate, the desert sands to contemplate. In Stygian realm lurks beast of you.
Musimy się z kimś bić.
You have received a quest.
No dobra, mantykorę w stygijskiej samotni. Idziemy się bić. No to jest, chociaż to też jest ciekawe, bo zwraca nam uwagę mantykora. Czas powiększony. Aha, okej, okej. Okay. Zwraca nam uwagę, że mamy się spieszyć, żeby ją ratować, nie patrzeć na cenę, ale przepuści nas tylko w momencie, kiedy przyniesiemy jej skórę mantykory. To jest takie... Spiesz się, ale wiesz co, musisz coś dla mnie zrobić, nie? Bo <clears throat> jestem, sam jestem chujowy i nie daję rady. Oj, oj, oj. Bazyliszek. No, zamieni mnie w kamień. Okej. Czy ja zrobiłem nie to zadanie, co trzeba? Tak sobie teraz myślę. Muzafar. No. Okej, no, nieważne. No, nie o to mi chodziło, nie? Także... Mógłbyś mi pomóc tak przy okazji, nie? A nie się patrzeć.
You have gained a level.
szesnasty poziom. Myślę, że pomogę, no. Dobra, to jest tam mało ważne, co dostanę, bo... Eee, teraz nie wiem, gdzie jest ta... Trzeba się bić po prostu. <laughs> Z Grzegorzem na galowo, no. Szkoda, że tu nie ma żadnego Grzesia. Ciekawe, czy by się obraził, czy by się zaśmiał.
Don't have enough mana. I don't have enough mana.
Ja myślę, żeby się śmiał razem z nami. No przecież pomogłem wam, o co chodzi? No, nie macie i tak nic, co ja potrzebuję. Ale sława leci, najważniejsze. Tak, tak, to był Grzegorz, a my z Grzegorzem na galowo. Janusz tam nie pasuje. Na szczęście w sumie. Za często słyszę to imię ostatnio. Szczególnie przy biznesie, także... Ale śmiesznie, śmiesznie, tak. Kiza ma naprawdę dobre teksty. Siedzi nad nimi tydzień, ale daje radę. Kończy nam się mana, będzie trzeba wysłać pieska. Zdecydowanie tak, będzie trzeba wysłać pieska, bo... Znaczy naszą pandę, Jezu, pieska. O, oczywiście musiał się przypamiętać. O Jezu. Tak jest, no. Więcej was matka nie miała. Musieliście się tu przypałętać. Tego też trzeba od razu załatwić, bo... Ja teraz tak. To to mi nic nie daje. Pyk. Pyk, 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 pyk. Ehm, jak już te pijemy, to też dziesięć poproszę. No, w cholerę wydamy, ale nie mam wyjścia, bo jeżeli mam się bić z mantykorą, to... No sorry. Okej. To potrzebuję po prostu leczenia. Nie mam nic leczenia. A jakaś ryba. <clears throat> O, ciekawe. Permanentna transformacja w pająka. A tu? A na pięć minut. Ale powiem wam szczerze, że chyba to sobie wybiorę, a potem to. Strzela unieruchamiającą siecią. To jest dobre na przeciwników, szczególnie dla mojej postaci. Ile my tam mamy? Minutę. No coś tam możemy przez minutę powalczyć. A potem naszego pupila zmienimy. Bang! O kurde! Ale mi dosrali. Mm-hmm. Nie, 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 nie. No mam bardzo dużo życia. dwadzieścia jeden.
Mam nadzieję, że nie będzie za mną biegł. Dobra, poczekamy te czterdzieści, czterdzieści pięć sekund, bo inaczej padnę, a tego nie chcę, sorry. Sterta do kości, kamienie. O nie, tam się kitrają, oni do mnie wyjdą. Wolę poczekać, już nasz pupil do nas leci. No nie mam niestety tu żadnego leczenia. Mogę się cofnąć, ale chyba nie chcę. Chyba jest bez sensu. <clears throat> Okej. On będzie za dziesięć sekund, poczekamy tę chwilę. No, dalej, dalej, chodź, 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 przyjacielu. Pęk.
Returns.
No, także jesteśmy mocno w plecy, ale nie mam wyjścia, bo inaczej padłbym po prostu, padłbym. Aha, miałem użyć mojego zaklęcia. Mamy pajączka. Zobaczymy, czy będzie mnie leczyć jego atakowanie. Kościany golem. Okej. Jest jaki jest. O, możemy przejść, dobra. Czaszka. I nic w niej nie było. Krwi wroga. Czegokolwiek. Au. Na razie z życiem nie jest tak źle. Oczywiście mana. Many miałem, ale wolałem kupić. Co to mam? Stygijskiej samotni. No, będziemy napieprzać się z mantykorą. Czemu nie? <clears throat> Trzeba załatwić tylko tutaj tych... To co jest? No kurde. Jak ja nie lubię tak wysokiego damage'u przez zwykłe moby zadawanego.
A trap.
Oczywiście. Przecież wiedziałem, że inaczej nie będzie, więc... Jedziemy. To jest jakaś błyskawica, to znaczy jest ulepszanie. W takim miejscu? A no jest w takim miejscu. E, jak drogi jesteś, kolego? O, bardzo drogi. Aha.
You are fortunate.
Co to dało? Przekazuję. Obrażenia lód trzydzieści sekund. Okej.
Aha, jak dostanę ja obrażenia od przeciwnika, to przekazuję je jako lodowe? Nie mam pojęcia. Powiem szczerze, że kuleję z mechaniki tej gry. Jakoś... Nie wiem, podchodzę do, tego, do tej gry na spokojnie, jak po prostu zwykły hack and slash. O kurde. Ale miał pancerz. Mocny. Fajnie, fajnie. Ładnie to idzie. Teraz tak, coś tu jest. Urna. No nawet golda nie było, no to już jest chamstwo. Jak nasz, nasza panda wróci do swojej formy, weźmiemy ją, zmienimy na stałe, bo uważam, że to nam się bardziej przyda. Co to jest? Zestaw rządca. siedemnasty level, trzy procent. Ale teraz mamy hełm generała Grela. I powiem wam... Ciężko powiedzieć, wydaje mi się, że ten jest lepszy. Urządowa korona rządcy. Ale tylko korona jest. Pytanie, czy jak zacznę... Przejdę jeszcze raz. Nie wiem, czy tu można nawet powtarzać te same misje? Nie mam pojęcia. To czy będę mógł zdobywać dalsze części? Hmm. Nieważne. O, fajnie, mam mało H P. Dobra. Chciałem ziomkowi odpisać. E, za chwileczkę skończymy tę grę. Dzisiaj będzie krócej. Torchlight. E, ten odcinek będzie krótszy, albo po prostu no, zwyczajnie połączę go jako... A nie, no wrzucę go jako normalny odcinek. Bo w sumie dosyć dużo zrobiliśmy. Przeszliśmy do nowego... Um, do nowego um, aktu. Także nie widzę problemu, żeby jednak ten skończyć za chwileczkę. Tak już fajnie długo trwa. O. Roztrzaskanie, bang. On jest elektryczny. Dobrze wiedzieć.
Fajnie. O, proszę, o. A zapomniałem. pięć minut miało to trwać. On... Aha. Patrzcie, kurde, jak trafiłem. Ale zmieniamy cię w taki... O, ale fajny pajączek. Osobiście nie lubię pająków. Ale jak może unieruchamiać, to chyba lepiej dla mnie, nie? Dobra, jedziemy dalej. No właśnie, my jeszcze tej mantykory nie pobiliśmy. Pytanie, gdzie ona jest? Oj, chyba wiem gdzie. Nie. Kapliczka many. Ciekaw jestem, jak ona działa. Co, nie ucieka mana? Mamy mantykorę. O Jezu. Oczywiście jakiś boss musi być przed tym. No dobra, nie tyle co boss. Jakiś gnój. Jakiś urdak, który mi zabierze w cholerę potionów, nie? Skończymy grę przed, przed walką z mantykorą. Tak będzie najlepiej. O, troszkę tam czar, przeciążenie żywiołami. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Pokażcie mi posiadane czary. Obrażenie zadawane przez postać rzucają czar, zostają wzmocnione o siłę żywiołów. Poznajesz przeciążenie żywiołami dwa. Okej. I to, po prostu to działa, tak? Obrażenie, przeciążenie żywiołami. Aha, tu są zaklęcia. O, super! Innymi słowy, atakując z tego, zadam jeszcze więcej obrażeń. Dobra. Pytanie, czy ja mogę tego używać? <laughs> No właśnie, to jest dobre pytanie. Oj. Ale pytanie, czy to zwiększa damage? Nie no, nie widzę, żeby był. Ale to jest spoko. trzydzieści szybkości ataku. Tak? Eee, szybkość rzucania czarów. Dobra, e, kończymy ten odcinek.
That was a trap.
Tak myślę, że będzie najlepiej. Ja wyślę mojego e, chowańca, że tak powiem, żeby mi kupił tu parę rzeczy.
You have become skillful.
<sighs> Super, fajnie. Czekamy nadal na... Och, promień naukowy. Płonącą kolumnę. <laughs> Zobaczymy. E, tu jedziemy moc. E, teraz tak, wyślemy sobie naszego pieska. Tak, nazywam go pieskiem. Koszula zostanie, bo nie wiem, do czego ona służy. Mm, o, mogę to założyć. E, nie no, zostawimy na razie. E, nie, odwołaj.
Your pet has departed.
E,
Your pet is back from town.
musimy kupić parę potionów. Tych mam dosyć. E, siedem może, co? Dobra.
Your pet has departed.
E, ja wam dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka Torchlight. Na spokojnie wrócimy jeszcze do tego. Myślę, że jutro. Dzisiaj mamy dwa odcinki. Jeden z nich jest no, krótszy, około trzydziestu paru minut, ale no, zaraz będziemy grać w kolejną grę, także zapraszam was. Dzięki serdeczne i cześć.